Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam, że sobie omówimy nowy zwiastun nowego dodatku do The Sims 4, Śnieżna Eskapada. A więc zaczynamy, włączymy sobie tutaj już film. I pierwsze, co tutaj widzimy, to mamy simkę na snowboardzie. Ona sobie tutaj jedzie i zatrzymamy sobie może w tym momencie, żeby nam zniknął pasek, fajnie by było. Ok, a więc to, co można wywnioskować już z tego kadru, to jest to, że będą nowe ubrania na zimę. Na pewno będziemy mogli wyposażyć naszego sima w różne kurteczki i takie tam, więc ja się bardzo cieszę, ponieważ no, trochę ubogo było dotychczas. W czterech porach roku nie było zbyt wielu rzeczy, no i wydaje mi się, że najczęściej na przykład naszym simkom dawaliśmy płaszczyki, bo no, nie było za dużo właśnie tego wyboru. A tutaj się pojawi coś nowego, na pewno będziemy mieć tutaj snowboard, pewnie w różnych kolorach. Zwróćmy teraz uwagę na tło, jest to bardzo taka zimowa, górska okolica i wydaje mi się, że to będzie działało coś jak granitowe kaskady z ucieczki w plener, czyli wybieramy się po prostu na urlop i tym razem nie w las, a w takie właśnie górskie, zimowe klimaty. Moim zdaniem bardzo fajnie, ponieważ trochę mi tego brakowało. Zima w Simsach jest dosyć nudna. W dodatku cztery pory roku mamy właściwie aniołki w śniegu, lepienie bałwanów, no i święta i nic za dużo się nie dzieje, jeszcze łyżwy ewentualnie. A tutaj jakby poszerzy nasz się wybór atrakcji. Idziemy dalej i mamy też narciarkę. Tutaj mamy kije, mamy tutaj sobie narty, kolejny kostium, to już jest taki jednoczęściowy i inny kolor kasku. Na pewno jakiś wybór będzie. Ciekawa jestem, czy to będzie umiejętność sportowa, jeśli nasi simowie będą jeździć na tych nartach i snowboardach, czy to będzie umiejętność już konkretnego właśnie tego sprzętu. Kolejne zdjęcie i mamy tutaj dorosłego wraz z dzieckiem, którzy sobie zjeżdżają na takich ala sankach, coś w tym stylu. Mamy też dziecko, które ma nową czapkę na pewno, więc mi się kojarzy ona bardzo zimowo, bo u nas kiedyś były takie popularne czapki, tylko miały takie okłapnięte uszka. No a tutaj mamy takie podniesione. Całkiem fajnie i widać, że dla dzieci też będą nowe stroje zimowe, więc to już w ogóle. Idziemy dalej, oni sobie tutaj przejeżdżają. Nie wiem, czy te warkoczyki to nie będzie nowa fryzura. Nie kojarzę, szczerze mówiąc, takiej fryzury z grzywką. Ja bym była bardzo zadowolona, gdyby była taka fajna fryzurka. Jak widać, umiejętności chyba też są ważne, bo tutaj się wywrócili na tych sankach. I mamy tutaj dopiero teraz napis zimowa eskapada. I tutaj mamy właśnie jeszcze raz widok na całą okolicę, w której nasi simowie będą się znajdować. I tutaj wkraczamy w zupełnie inne klimaty, takie japońskie. Mamy tutaj troszkę sakur, mamy góry, mamy takie typowe zagięte dachy dla azjatyckiej architektury, więc mi się tutaj bardzo podoba. Jakiś czas temu nagrałam budowę domu japońskiego, więc tutaj Wam się gdzieś wyświetli.
I zapraszam, bo ja jestem całkiem zadowolona z efektu. Jeszcze tylko muszę nagrać, jak robię ogród tam, bo tego jeszcze nie zrobiłam do dziś. <laughs> Wydaje mi się, że to będzie dobra zachęta dla mnie, jeśli będę miała ten dodatek, żeby zrobić ten ogród faktycznie na taki styl azjatycki. Nie ma teraz tej mgły, więc tutaj szybko jeszcze Wam powiem, co widzę. A widzę tutaj takie parasole czerwone oraz lampiony wywieszone wszędzie. Wygląda to trochę jak taki festiwal wiosenny, ale no całkiem ładnie tutaj jest i tak klimatycznie. Idziemy dalej i tutaj mamy jakiś ogród azjatycki, ogród japoński, nie wiem jak to nazwać, ale mamy tutaj piękne drzewa, piękne kwiaty, ozdoby, tutaj mamy piękny mostek. Nie wiem, czy Simowie tamtędy chyba przechodzą sobie, tak? Ci Simowie bardzo mi się kojarzą z jakiegoś anime, ponieważ zawsze tam są te festiwale i oni wszyscy ubierają sobie te wszystkie tradycyjne stroje i mega to wygląda i tutaj mi się też to podoba, że tak są ubrani. Oczywiście widzę tutaj nową kurteczkę i jej wcześniej nie było. Ona ma tutaj kurtkę, szalik, taki sweterek do połowy oraz koszulę, więc to jest coś nowego. Oraz wydaje mi się, że to jest nowa fryzura i jeśli dobrze widzę, to czy ona nie ma tutaj różowych końcówek? Nie wiem, wydaje mi się, że ten blond jest taki tutaj różowy u dołu, ale nie jestem pewna, więc nie chcę wprowadzać w blond. <laughs> Nie chcę wprowadzać w błąd. I mamy znowu klimaty zimowe. Mamy tutaj ratowników górskich, tak mi się wydaje. Oni tak przynajmniej wyglądają. Tutaj ta simka zwłaszcza ma jakąś tutaj naszywki ma na kurtce różne takie dziwne i są tacy dosyć grubo ubrani, więc zobaczmy. Okej, tam się już więcej nic nie zadziało i lądujemy w jakiejś restauracji japońskiej. Mamy trójkę simów, którzy sobie jedzą jakieś tutaj miejscowe jedzonko, mamy jakieś tutaj nowe szafeczki z figurkami, tablicę informacyjną albo może menu, nie mam pojęcia. Na pewno barman tutaj ma nowe stanowisko do przygotowywania, a także tutaj nowe krzesełka. Ta simka nie wiem, czy nie ma nowej fryzury, ale no ja jestem bardzo kiepska w pamiętaniu fryzur, ale nie kojarzę takiej. Może doszła w jakimś innym dodatku czy coś. Mamy tutaj na przykład maski ładne, japońskie, wiecie, bardzo fajnie klimatycznie. Tutaj mamy jakieś inne plakaty i mamy nawet manekineko łapką do góry i ma simoleona przyczepionego, czyli nie wiem, szczęście do pieniędzy może to oznacza. W kolejnej scenie pokazuje nam się pociąg, a także stacja, jakiś parking i tak dalej. Więc nie wiem, czy będzie to użytkowe miejsce. Chyba tak, bo to jest chyba druga część tego miejsca. Może można będzie się wybierać tym, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale mamy tutaj bardzo dużo nowych rzeczy pokazanych, jakie dojdą, jeśli chodzi o ubiór simów, więc na przykład możemy zobaczyć tę kurteczkę, która jest taka trochę w stylu anime. Mamy sobie na przykład tutaj koszulę z takim długim rękawem wychodzącym spod spodu, albo ten pan z kolei ma tutaj taką kurtkę, czy koszulę, czy bluzę, nie mam pojęcia, bo stoi tyłem, ale z takim fajnym tygrysem, który również był w tym barze poprzednio. Oraz mamy tutaj na przykład simki, które wyglądają jak takie typowe uczennice z anime, czyli mają spódniczki w kratę i sweterki oraz takie czarne buty i rajstopy. Dziecko chyba tutaj, które idzie, też ma nowy strój, przynajmniej ta bluza jakoś nie kojarzę jej ogólnie. I dużo osób jest ubrane w garniaki też widzę. Tutaj możemy bliżej sobie zerknąć na ubiór innych simów. Tutaj tą simkę pominęłam poprzednim razem, dobrze się tu pokazałam. Mamy nowe buty, nowe spodnie z takimi trochę kryształkami, coś takiego. Może to są jakieś cekiny. I nowa bluza ze sweterem takim z golfem wystającym. No tutaj mamy takie ładne azjateczki. Ja ogólnie uwielbiam tworzyć azjatyckich simów. Uważam, że mi najlepiej wychodzą. Nie potrafię robić innych ludzi. <laughs> Jakoś, nie wiem, i mężczyźni i kobiety wychodzą mi najlepiej jako Azjaci, więc też takie najczęściej robię i ogólnie, wiecie, lubię klimaty japońskie, więc dla mnie idealnie się składa. Patrzę po ich makijażach, czy coś tutaj jest nowego i wydaje mi się, że powinno coś być. Nie jestem dokładnie pewna. Wiem, że takie rozmazane szminki są typowo azjatyckie, ale czy jest to coś innego niż ostatnio dostaliśmy z Maka, nie mam pojęcia. Bo coś podobnego doszło jakiś czas temu i nie chcę tutaj wprowadzać w błąd, ale wydaje mi się, że mogłoby coś fajnego do makijażu dojść. No i tu przechodzimy znowu do klimatu zimowego, znowu dziecko z rodzicem ubrane w nowe ciuszki kolorowe. Mi się to bardzo podoba i zjeżdżamy. Tu jakiś błysk był. Pozwólcie, że sobie cofnę. Okej, ten błysk był dosyć ciekawy, ale nie wiem, o co z nim chodzi. Czy to nie jest tylko taki dodatkowy element, wiecie, efektów specjalnych. Okej, mamy tutaj różne tory z przeszkodami. Być może będą jakieś zawody nawet. Mamy też wspinaczkę górską, co jest ciekawe i w sumie można było się spodziewać, bo mamy ścianki wspinaczkowe, więc to się raczej za dużo nie różni. I tutaj w sumie to też wygląda jak większa ściana wspinaczkowa, tylko już taka z kamienia po prostu. Ale i tak wygląda to całkiem nieźle, muszę przyznać. Tutaj trochę simeczka bardzo cienko ubrana jest, jak na takie szczyty. Okej, i tutaj sobie idą w jakieś... Idą sobie w górach gdzieś na szczytach, więc jestem ciekawa. Mamy sople lodu i można postawić namiot, więc dojdzie nowy namiot. Fajnie, ponieważ bardzo rzadko korzystam z namiotu w swoich rozgrywkach. Jest ognisko duże i No, zapowiada się to bardzo fajnie i weszli na szczyt. Ok, czyli ogólnie będzie można sobie iść w góry. Jestem ciekawa, czy to będzie polegało coś jak przygoda w dżungli, czyli mamy co jakiś czas jakby taką historyjkę, co się wydarzyło, nie widzimy naszego sima i wtedy zaznaczamy, co on powinien zrobić, czy raczej to będzie po prostu takie luźne wejście sobie na górę i gdzieś tam przenocowanie pod namiotem. Tak to wygląda i zmieniamy znowu miejsce. Tym razem to wygląda trochę jak taki hotel, gorące źródła. Coś w tym stylu. Na pewno mamy tutaj właśnie nową taką wannę. Możemy popodziwiać sobie roślinki nowe, a także nowe elementy w budownictwie, chociaż na przykład te lampy już są. Tutaj mamy zbliżenie na simów. Na pewno widzimy, że bardzo dużo simów może wejść tutaj do tej wanny, a tutaj na przykład mamy jakąś informację, tutaj mamy nowe zasłony. O, tutaj jest nowa lampa na przykład, to na pewno widać. To mnie zastanawia, czy to jest... To wygląda trochę jak taki projektor, ale to jest chyba jakaś po prostu ściana. Okej, i przechodzimy do takiej typowej łaźni, również którą kojarzę z anime, często przed pójściem po prostu do takiej dużej zbiorowej wanny trzeba się umyć, więc tutaj typowo mamy właśnie takie miejsca do mycia. Mamy szatnie, mamy tutaj nowe szatnie, każdy ma swoją szafeczkę, mamy umywalki. Po raz kolejny te same włosy tutaj na przykład mamy, więc wydaje mi się, że po prostu właśnie to są nowe włosy. Ta grzyweczka i warkoczyki również są nowe, ponieważ już mieliśmy je na dorosłej simce i to prawdopodobnie też jest nowy ten taki koczek, chociaż tak tęczowa fryzura mi się nie do końca podoba, w sensie te kolory są takie bardzo ciemne, jakby to były na przykład pastelowe kolory, by wyglądało to znacznie lepiej. Ale może są, nie wiadomo. Mamy także chyba to jest, nie wiem, czy to jest jakaś sukienka z sweterem, coś takiego, no takie bardziej babcine ubranie bym powiedziała. Idąc dalej, mamy tutaj kolejnych simów. Piękny obrazek, który na pewno bym wieszała w każdym możliwym pokoju jakiejś sypialni czy coś, bo jest mega ładny. Mamy nową roślinkę, ja uwielbiam roślinki w Simsach, więc mnie to już przekonuje bardzo. Mamy nowe pufy, nowe fotele. Tutaj nawet na fotelu jest położony jakiś kocyk, ręcznik czy coś takiego. Mamy nowy kominek, który niestety jest tutaj zasłoniony przez simeczkę, która idzie. Dalej mamy piękny most, przez który idą sobie simowie. W tle mamy dużo gór i pod spodem rzeczkę. I to wygląda trochę jak jakaś wycieczka, no ale nie wiem, gdzieś sobie wędrują wszyscy. Okej. Tutaj widzimy, że można spotkać różnego rodzaju dziwne robactwo, którego wcześniej nie było. Kiedyś mogliśmy spotkać pająki w lesie, w granitowych kaskadach. Tutaj możemy spotkać takie coś. Widać, że tutaj Simka trzyma taki poradnik na temat miejscowości, więc teraz jestem prawie pewna, że to będzie wyglądać jak granitowe kaskady, ponieważ tam również była taka budka, w której można było sobie kupić taki poradnik, czy tam poczytać sobie jakieś informacje na temat właśnie wszystkiego, co się wokół dzieje, gdzie warto pójść, co warto zebrać, więc to wydaje mi się, że będzie na tej samej zasadzie działało. Mamy karmnik chyba jakiś, przynajmniej podobne coś już istnieje w grze. A z tyłu tutaj jest jakaś budka. Oczywiście nowe kwiaty, które chyba nie zwróciłam wcześniej uwagi, ale wcześniej również była niebieska ich wersja. A ta budka, staram się dopatrzyć, co to może być i wygląda na jakieś ławeczki po prostu w środku. Nie wiem, jakiś ala przystanek autobusowy, nie mam pojęcia. O, a tu jest rzecz, która moim zdaniem bardzo wiele klimatu dodała całemu temu dodatkowi, ponieważ jest to jakby wycieczka w takie miejsce święte. Tutaj mamy taką małą, wiecie, mini świątynię. I można sobie właśnie tam pewnie wrzucić jakieś pieniądze, pomyśleć życzenie i tak dalej. I co jest ciekawe, jak widzicie, pojawił nam się tutaj taki profil jakby Simki, która robiła to zdjęcie, coś jak, nie wiem, czy transmisja na żywo, czy zdjęcie, bo wygląda tutaj, że można dać serduszko albo skomentować i mamy tutaj właśnie profil, taki trochę Instagram, więc no jestem ciekawa, co oni z tym zrobią, ale tutaj mamy również zdjęcie i tutaj właśnie jest to, gdzie można zapisać swoje życzenie. Tak mi się wydaje i zawieszamy to sobie przy świątyni i tutaj mamy też zdjęcie przy świątyni całej paczki. I to jest kolejna rzecz, która mi się mega, mega, mega spodobała, czyli kolejny kostium, który dochodzi. Mieliśmy już misia, królika i nie wiem, chyba jeszcze coś tam było. A teraz mamy właśnie o takiego stworka. Mamy te takie charakterystyczne japońskie rybki, mamy jakieś dziecko urocze. Mega mi się podoba. I jakieś stoisko, czyli to jest jakiś festiwal, przypuszczam, nowy, który tutaj dochodzi. Kolejną rzecz, jaką tutaj mamy, to jest taki piękny łuk oraz tablica informacyjna o różnych chyba stokach, tak mi się wydaje. To jest kolejna rzecz, która mnie zastanawiała, co to jest. To wygląda jak jakiś piękny, uroczy duszek wodny. Ja nie wiem, czy to jest kwiatek, półduszek, półkwiatek, czy co to jest dokładnie, ale mega to wygląda i naprawdę zainteresowało mnie to też. I to jest właśnie chyba postać, która tutaj była wcześniej jako ten kostium. Tak przynajmniej z mordki to wygląda. A tutaj się on rusza. Tutaj w tle mamy tą świątynię, która wcześniej była na zdjęciu i mega to wygląda. Mamy tutaj bardzo dużo kwiatów wiśni, dużo sakur. Idziemy dalej i mamy budownictwo pokazane nareszcie, co tutaj będzie można znaleźć. Ja tutaj na razie zatrzymałam, żeby się tak bardziej skupić. Na przykład widzę, że tutaj mamy nowe kwiaty, które będą pewnie połączone ze sobą, tak jak czasami mamy, że są trzy donice z kwiatami, a nie tylko jedna. Mamy nowe lampki, mamy nowe wejście, nie wiem, czy to jest łuk, czy to jest takie rozsuwane. Mamy nowe okna, na pewno ozdobę dachową, której wcześniej nie było. Tu mamy jakiś łańcuch nawet. Trochę nie wiem, na jakiej zasadzie to jest ozdoba, co to ma wspólnego, ale Takie coś jest. Na pewno coś, czego mi brakowało przy budowie mojej wersji domu, to to, że są tutaj te barierki, które są takie właśnie charakterystyczniejsze. Oraz chyba nowe fundamenty tutaj doszły, chociaż mamy już kwadratowe, ale wydaje mi się, że te są właśnie inne, bo bardziej kolorystycznie pasują. I tu się tutaj nagle podziała magia, bo mamy piękny ogród japoński. Mamy tutaj nowe lampy, jednak to nie będą karmniki dla ptaków, sorka. Chociaż bardzo przypominają, to tylko są wyższe. Mamy tutaj Sima, który sobie stoi w ogrodzie, mamy jakieś takie obniżenia, podwyższenia, więc jestem ciekawa, jak to będzie można zrobić. Kolejny budynek wygląda tak i mamy tutaj porzucone snowboardy, mamy tutaj też miejsce chyba właśnie, żeby je oprzeć. Nie wiem, czy to nie będzie jakiś typ właśnie hotelu, restauracji czy coś w tym stylu. Pewnie będą właśnie domki do wynajęcia. Tak jak było w Granitowych Kaskadach i w Przygodzie w dżungli, to pewnie tutaj też właśnie będzie można sobie większe lub mniejsze luksusy wykupić. Trochę ten płot jest dziwny, średnio mi się podoba, ponieważ dla mnie on wygląda trochę jak ta taka pogarbiona blacha, a chyba chodziło tutaj o efekt takich bambusów może cienkich, czy coś takiego, więc dla mnie to jak bambus trochę nie wygląda. Ale ogólnie wszystko inne mi się podoba. Dobra, tutaj zatrzymuję, bo mamy kuchnię. Jak ja uwielbiam robienie kuchni w Simsach, tak mi się podobają tutaj elementy. I tutaj jest mega piękna lodówka, której jeszcze nie było w takim stylu, więc jestem pod wrażeniem. Mamy tutaj nową roletę, mamy taki składzik, no nie wiem, czy to są jakieś herbatki, czy maści, czy co tutaj jest różnego, ale też fajnie to wygląda. Mamy drzewko bonsai, które się pięknie tutaj komponuje. Mamy znowu żaluzję taką z kotkiem, mamy wyspę kuchenną, jakieś elementy różnego rodzaju, jak przyprawy, blok do noży, nowe szafeczki, ozdoby naścienne. A tutaj na przykład mamy połączony przedpokój, czyli miejsce na buty. I to, co mi się tutaj podoba, to słuchajcie, naprawdę dochodzi tutaj takie zmniejszanie lub zwiększanie sobie poziomów w domu, ponieważ typowe dla japońskich przedpokoi jest to, że one są trochę niżej usadzone niż reszta mieszkania czy tam domu. I tak tu jest zrobione. Potem mamy próg właśnie, który jest wyższy. Część domu, w której są maty, jest trochę właśnie wyżej usadzona, ale mamy jeszcze wyższą część odrobinę, która wygląda jak wielkościowo jak jeden schodek. I mamy tutaj kominek, który jest też piękny, taki nowoczesny oraz właśnie te fotele, które już były. Ten element to nie wiem, czy to jest jakiś ogrzewacz, czy po prostu oczyszczacz powietrza, ale wydaje mi się, że raczej wygląda to jak taki grzejnik. Mamy tutaj nową szafeczkę, która wygląda jak deska od snowboardu. Mamy tutaj rękawiczki, szelki takie tam pozawieszane, mamy nowy plakat, mamy takie urocze stworki, które mi się bardzo podobają i jestem ciekawa, czy one nadają jakiejś aury w domu, czy to są takie po prostu ozdóbki, ale bardzo mi się to podoba, mega urocze to jest. Tutaj jak widzicie, Simowie sobie jedzą sushi i inne takie rzeczy, ale siedzą na takich poduszkach, a nie normalnie przy stole na krzesłach, więc to też jest ciekawe, że to dodali. I chyba po tym dodatku, jak już go będę miała, to będę musiała uaktualnić mój domek albo stworzę nowy specjalnie właśnie pod ten dodatek, bo takich rzeczy właśnie nie miałam, tworząc tamten dom. Tutaj mamy już te rzeczy, które widzieliśmy wcześniej. I tu mamy zbliżenie na jedzonko, mamy tutaj jakieś makarony, mamy krewetki, trochę płaskie to jedzenie w garnku, muszę przyznać, szkoda, ponieważ tu na przykład sushi się prezentuje całkiem fajnie, a niestety właśnie na przykład w tym garnku tak średnio. Mamy tutaj jakiś ramen, Play with Life i mamy tutaj piękne automaty do napoi i chyba jakiegoś jedzonka. Nie jestem pewna, co to jest, bo tutaj mamy jakieś buźki, minki, ale pewnie też jakieś łakocie. Więc to jest fajne, ciekawe i kojarzy się zdecydowanie z Japonią. Tu z tyłu mamy takie drzewko z życzeniami. Wydaje mi się, że w anime to zawsze było tak, że to było jakieś na święta albo na Nowy Rok. Właśnie mieli takie drzewka w domu lub po prostu na tym takim festiwalu i każdy wypisywał, co by chciał i przyczepiali właśnie do tych drzewek. Tak mi się wydaje, że to tak leciało, ale nie jestem pewna. No i tutaj mamy różne przypadki, <laughs> wypadki, zdarzenia. No i kolejna informacja to taka, że 13 listopada już będzie premiera nowego dodatku, więc właściwie już jest bardzo za niedługo. Ok, a więc sprawdziłam dokładnie, kiedy to wychodzi i właściwie to zostało nam 3 tygodnie oczekiwań na nowy dodatek i będzie on już w sprzedaży. Ja na pewno postaram się kupić ten dodatek, ponieważ bardzo mi się podoba. Klimaty azjatyckie dla mnie jak najbardziej są na plus i no tylko ze względu na to nawet bym go kupiła. A to, że są jeszcze jakieś elementy zimowe, to już też urozmaica dodatkowo rozgrywkę, więc fajnie, bo na przykład ja się bardzo zawsze nudziłam w zimę i tylko czekałam na te święta, aż się odbędą, ponieważ tak to w zimę za dużo nie można było robić. Zawsze było tak jakoś, no wiecie, zawieruchy były i nie można było nigdzie z simem wyjść, a tutaj przynajmniej może na jakiś urlop będzie można było wyjechać. Ja dziękuję Wam za oglądanie, słuchanie i takie tam. Byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili łapeczki w górę, ponieważ no jak widzicie, mój kanał za bardzo się nie chce rozwinąć, więc przydałaby mi się jakaś drobna pomoc od Was. No ja Wam dziękuję i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Hejka!